Elo, witajcie z tej strony StickiMen pod nazwą na C S S T G jest ze mną Kojo Dongi. Inaczej.
Cześć.
Siemanko, gramy na serwerze C S.
P G.
Yy, no, P, C S, P, jakiś tam kurwa, nie wiem.
P G.
Dobra. No i właśnie jak widzicie moje staty to ja lamię. Nie. Kojot yy, wygrywa.
Sierota.
Co za ra ranga, ja mam dopiero wieśniaka. O lol. Ty, ja mo...
Czekajcie, niech się pokażę, to wtedy wam powiem, ile mam lagów. Na razie mam setę, tyle wam powiem.
A, a, poczekaj. Nie, ty nie żyjesz, nie?
No.
Aha, dobra.
sto trzy zabójstwa.
O Jezu. A ja mam dopiero pięć. Ale lamie.
Eee. Gdzie ty tam lagi widzisz?
Przychodzi.
Ja, ja lagów nie mam. Ty się
No nie, na sensie ja nie mam lagów, ale często przy...
O ty dziku.
O, dzidy! Suka.
Ła, ła. Nie bijcie mnie.
Suka. Za suka.
To nie fair. A!
To nie fair. Ej, ty możesz tak ogół, ogółem pilnować czas takie jeszcze z siedem minut?
Yy, siedem minut?
No.
dwadzieścia siedem do trzydziestu czterech, spoko.
Dobra, bo ja zawsze zapominam. Zawsze na każdym filmiku ja za zawsze zapominam. Poczekaj. Jesteś, to zaraz pokażemy, jak yy, Kojot gra. Patrzcie.
Lepiej nie, lepiej nie.
Patrzcie. Co za... O Jezu, kurde. Zabijaj. U.
A, będę, będę, będzie. Się tak nie bawię.
Zdjął cię. Luke cię zdjął. On ma cheaty właśnie, Luke. Yy, go do, yy, go do G M A trzeba podać.
Nie, dobre tam, niech ma.
O, widzisz, jest adm. Już piszą po niego. Chociaż jesteś z samej drużyny, ale piszą. No dawaj szybko tą grę.
Ja nie umiem. Nie, nie.
Gdzie flesza mi rzucasz?
A ty grasz?
Dziku.
A nie, dead.
Nie, ja nie gram. Dziku, powinien już sobie dziki napisać. Dziku. Co to znaczy dziku?
Mam ładne staty.
Ty, ci, ty, ty hejterze, ty jeden. Cheatujesz. Ty cheatujesz i koniec.
Ja nie czytuję. Ty czytujesz.
Jak to? Widzowie, widzowie będą widzieć na filmiku.
No.
Jezu, ja nie idę. Kto na pierwszy ogień? Kto na pierwszy ogień? Proszę wsiadać.
Ja i noktuję. Oczywiście.
Odra... O Jezu, co ten robi?
Idę na szoła.
Aaaa! Na trupa.
Idzie.
No i jeszcze mi flesza dał pod koniec.
No.
No co za normalnie? Ludzie.
Yy, tam jest ktoś. No, który?
Zdjęli mnie, ja się tak nie bawię.
Już zdję... A ten, I look, nie. Ziomek. Aha.
Ty też nie żyjesz, ha, ha, ha.
Nie, żyję jeszcze.
O ty!
I mam sto procent!
Tak, tylko że ja idę na show, a ty siedzisz.
Cicho, cicho, cicho.
Czekaj.
No co za...
Ale zdjął.
Dobra, już mnie zdjął. Jezu, jakie staty. I ja to mam wrzucić na YouTube. Ja pierdoczę.
Nie przeklinaj. Mogą nas oglądać dzieci.
Wiesz co, ja chyba idę do, ty, do C T.
To idź.
Nie, nie idę.
To ja idę.
Nie.
Za późno.
No nie, nie mogę iść do C T. I będę lamił fajnie, nie? Yy, właśnie, będzie jeden filmik z C S A, jak dostać szybko bana.
No. To ogólnie postaram się ja grać, jak będę miał frapsa, ale...
Jak dostać... Jak dostać... Sz...
Zobaczy się.
Ja. Mm, dobra.
Gdzie mi tu? Debil granatem mi rzuca. A!
O, na szajbę! No co jest? Jakaś głupia mycha. Dobra, idzie. Idziesz.
S T G, ty żyjesz?
Żyję i mam się świetnie. Już nie. Ile jest? Już? Minut.
Eee, jeszcze trzy minuty.
O Jezu, już. Dopie- dopiero. Coś czuję, że będę...
Co ty, co ty?
Coś czuję, że będę musiał po trzynaście minut, bo, bo to szybko leci. Ale ja muszę...
Ole, zrąbałem.
Ja muszę mieć partnera YouTube. Bo muszę po trzydzieści minut nagrywać. Kojot... Widzisz, piszą na ciebie Kojot Ami, Aim. Ja to, ja to wszystko widzę.
Gdzie?
Mam bombę, no to fajnie. Za, patrzcie, jakie zarąbiste staty normalnie. No już dali mi ten z flesza. Ja chyba będę musiał się szkolić przez... Aaaa! Naruto dostał! I look, ten co mnie zabił, pomściłem się. Ale go zdjąłem, naprawdę. Ten tam bombę chciał rzucać, a ja... Ty, ja widzę cię, Kojot, ty to ty ze mnie strzelasz.
To cię już szczerze.
Aha, no.
Szczery jesteś.
Ty, mam bombę.
Chcesz iść do C T?
Jeszcze nie, jeszcze nie, bo mam bombę, jeszcze nie. Ja chcę takiego trika odwalić. Widzisz?
Nie, nie widzę. <laughs>
Widzicie te?
Ty, skąd ja mam sto czternaście zabójstw?
No nie wiem, bo, bo, bo ty cheatujesz.
Czekaj, ja sprawdzę, kto jest na top
Aaaa! LOL, fuck.
piętnaście.
Fucking bitchen. Ty, a w ogóle...
Pierwszy jest Kim, ma zabójstw, zabójstw pięć tysięcy dwadzieścia cztery, deadów dwa tysiące osiemset trzydzieści sześć.
Ty słuchaj, a ogółem w jakie gry dasz? Ej, ej ty su... Dobra, dobra, ej ty, a w ogóle w jakie gry grasz? Takie multiplayerowe, na przykład przez sieć?
A jak myślisz?
Wiem, w co zagramy przez sieć już.
Co?
Wiem, w co zagramy.
Co?
W Dark Orbit.
Pewiono. Jest trzydzieści trzy.
Ja hejtuję, patrzcie. Ja, ja, kamp, ja kampię. O, o Jezus. No idź na pierwszy front. Jak ty masz? Dziku?
Ja?
Nie. Dziku na pierwszy front. Dziku na pierwszy front! Masz się odezwać szybko, a nie. Jo, trzym dupę. O! O, dostał I look. Nie spodziewał się tego ataku od tyłu. Nie, dobra, od przodu. Dostał pięknie. Jest, mam siedem na jedenaście statów.
trzydzieści cztery minus.
A, zabiłem! Widzisz? Zaraz skończymy, przecież do piętnastu minut mogę dojść, nie? Widzisz, jak ja jestem teraz koks? osiem na jedenaście. Uuuu!
trzydzieści dziewięć na czternaście.
Dobra, ziołek. Zos- ja jestem ciekaw, ile mu zostało H P. Ja muszę to zobaczyć.
Komu?
Yy, ziolek. No szesnaście, no prawie byłem blisko zabicia go.
szesnaście.
Jakbym go zabił, bym był pro gamerem. Dobra, ludziska, tym dzisiaj go kończymy ten odcinek. Pożegnaj się z Dongi.
Na razie.
Na razie. Subskrypcje rządzą!